Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy wielu pasji. Jak Państwo widzicie, na tym naszym stoliczku tylko część rekwizytów, gadżetów zmieściło się, które przyniósł mój gość. Co, no wiadomo, kask motocyklowy, aparat, koszulki, to wszystko zaraz się rozwiąże w trakcie rozmowy. Zapraszam Państwa na przesympatyczną rozmowę, zresztą jak zawsze. Gościem moim i Państwa Tomek Kurpiarz. Dzień dobry, Tomku.
Witam Cię, Wojtku, witam wszystkich Państwa.
No więc zanim w ogóle zaczniemy, bo tematów jest bardzo dużo, a przepraszam, włączę stoper. Włączę stoper, bo muszę kontrolować czas, żeby w takich czasach, proszę Państwa, żyjemy, że jak długo dwóch gości ględzi przed kamerą, to nikt nie chce tego oglądać, więc staram się, żeby to tak było 20 parę minut max, bo wtedy jeszcze chcecie nas od początku do końca wysłuchać. Lecimy. Zanim w ogóle o tych pasjach, przesłuchanko. Częstochowianin?
Tak, częstochowianin.
Z dziada, pradziada?
Z dziada, pradziada, od strony mamy rodzina przyjechała do Częstochowy z Podlasia, pradziadek przyjechał i tu się osiedlili.
Mhm.
A od strony taty, no to taka historia czasów wojennych, gdzie dziadek był w partyzantce, no niestety tutaj wiemy, że na ulicy Kilińskiego było gestapo, no i tam niestety został zamordowany, tak.
Zginął. Ojejku.
No taka ciężka historia, ale
No to były takie czasy straszne.
nie zdążyłem poznać dziadków.
Mhm. Masz w ogóle wiedzę na przykład tak do tyłu, co oni robili, z czego mieli chleb?
Znaczy, tak jak mówię, dziadek od strony, pradziadek od strony mamy tutaj na placu Biegańskiego prowadził kiosk.
O!
Tak, babcia z kolei, no to jedyna babcia, jaką poznałem, z kolei pracowała w papierni.
No.
Dzisiaj tam stoi galeria, tak.
Galeria, tak.
A od strony taty, no dziadek szybko zginął, babcia zajmowała się domem, a tato z kolei był Kierowcą, mechanikiem, instruktorem. Mama była pracownikiem biurowym.
Szkoła średnia, Tomku to?
No jak powiem, że Pułaskiego, to nikt nie będzie wiedział, ale jak powiem, że Targowa, to już wszyscy skojarzą.
Aha, dokładnie, czyli Zespół Szkół Mechaniczno-Elektrycznych.
Dokładnie tak.
Były studia potem?
No były studia, były studia. Jestem pedagogiem i to pedagogiem specjalnym, oligofrenopedagogiem, tak fachowo się to nazywa.
O. Aha.
No i pracuję w zawodzie, tak.
W zawodzie? Pracujesz w zawodzie, aha. Tomek w ogóle z polecenia. Ktoś zadzwonił, powiedział, koniecznie musisz porozmawiać. Motocyklista, fotograf blisko związany z AZS-em. Taką otrzymałem informację. No więc może pierw motocykle załatwmy. Jest kask. To jest tak, że jesteś wielkim pasjonatem motocykli?
No pasjonatem na pewno tak. Każdy, kto wsiądzie na motocykl, to gwarantuję mu, że już tam zostanie.
No.
To nie jest może tak wygodne jeżdżenie motocyklem jak w fotelu samochodowym z klimatyzacją, ale no, fan z tej jazdy jest tak ogromny, że tak jak mówię, no, większość, kto raz spróbuje, zostaje.
Sam.
No i córka się już zaraziła, jeździ ze mną. Teraz rozmawiamy z żoną, żeby również wsiadła na motocykl.
Widzę koszulkę, TikTok, YouTube, kręci się vlog Tomka. To jest w ogóle twoja inicjatywa taka w internecie?
Tak, no ze względu na motocykle pojawił się też kanał na YouTube motocyklowy, tam umieszczam swoje przygody motocykl.
Ale on się nazywa Kręci się?
Tak, kręci się i to jest potrójne dno. Jedno takie częstochowskie.
No.
Muniek z Janiną nakręcili teledysk Kręci się i to była taka inspiracja. No ale też z dawnych czasów taśma filmowa się kręciła, więc to też się kręci.
Płyta winylowa się kręciła.
Dokładnie. I no, koła motocykla też się kręcą i przygody się kręcą, a tak jak mówię, no, dużo świata poznałem, odkąd wsiadłem na motocykl.
Aha. Także zapraszamy, proszę Państwa, reklamujemy z całego serca. Kręci się, proszę wpisać tam mój gość, się udziela i tam można zobaczyć, co on tam wyprawia. Dobrze, motocykl, jaki to jest motocykl? To są różne, czy to jest jeden?
No, obecnie jest jeden motocykl Honda Pan European 1300, to jest duży, ciężki motocykl turystyczny. Dzisiaj też na nim przyjechałem, bo pogoda na to pozwala.
No, proszę Państwa, 30 stopni nie idzie wytrzymać. Ale Jak się jedzie na motocyklu, mimo tego, że ma się kask, to jest chłodno. Znaczy w zależności od prędkości, tak?
No tak, oczywiście, no pęd wiatru trochę schładza, ale no wiadomo, że ubranie motocyklowe jest ciężkie, tam są ochraniacze, więc no, motocyklista
No. To wymaga to cierpienie. <laughs>
jakieś cierpienie pod względem pogodowym jest. Dzisiaj na pewno wieczorem będzie się lepiej jeździło, no ale jutro wyprawa, jedziemy w góry po oscypki, także bez względu na pogodę już grupa się zebrała, jedziemy
Aha. Czyli co, zbiera się kilka osób i jedziecie po prostu kupić ser.
Jedziemy kupić serki, tak, na grilla, żeby było, także jedziemy jutro i
<laughs> Ale macie takie swoje miejsce, że wiecie gdzie ten ser?
tak, tak, są te bacówki, tam już chłopaki wypatrzyli, do której bacówki jedziemy po te sery.
A to...
No ale przy okazji też chcemy zobaczyć to piękno Tatr, bo to też mój konik, moje zainteresowania, chodzenie po Tatrach.
Aha. Wiadomo. Mhm. Aparat. Jak wszedłem na twój profil na Facebooku, to zauważyłem bardzo dużo zdjęć z siatkarzami, z trenerami, w ogóle z ludźmi sportu. To jest tak, że ta siatkówka jest bardzo bliska twojemu sercu?
No tak, od wielu już lat się tym interesuję.
Czym, tak?
Kiedyś trochę amatorsko grałem, dzisiaj chowam się za aparatem, a no to jakby wszechstronny <laughs> zawodnik, to jeszcze na tyle amatorsko, że nie było takiego wykwalifikowania konkretnej pozycji, ale mówię, to też spowodowało, że połączyłem pasję siatkówki z fotografią, a pandemia w tym wszystkim bardzo pomogła.
A na jakiej pozycji? <laughs> Że nie było, że... No. Mhm. Tak? Dlaczego?
No dlatego, że nie można było wchodzić na mecze. <laughs> No i trzeba było wymyśleć sposób, jak na tych meczach się znaleźć siatkarskich, żeby wpuścili na halę.
<laughs> Czyli, że aparat... Mhm.
Tak, załatwiłem sobie akredytację i dzięki temu mogłem wchodzić na hale siatkarskie i z bliska no, te zmagania zawodników obserwować.
Mhm. Obserwować.
Dokładnie tak.
Tomek przyniósł do studia koszulki i mówi, no, że taki akcent częstochowski ważny. Ja postaram się tutaj tak, żeby nie zniszczyć tego aparatu. Tutaj pokażę Państwu. Nie wiem, może do tej kamery będzie lepiej.
No to ja opowiem, dlaczego taka koszulka.
Proszę. No.
Mateusz Bieniek, no tu kadrowicz przygotowujący się właśnie do olimpiady, no ale również spod Częstochowy, swoją karierę zaczynał w Częstochowie, więc no taka koszulka kadrowo-częstochowska.
Tak.
No i druga taka ikona częstochowskiej siatkówki, Dawid Murek, wiele lat grał w AZS-ie, również kiedyś w kadrze, teraz swoją karierę trenerską kontynuuje, także całe życie w siatkówce.
No. Ach. Trenerską, tak. Ja pamiętam, jak wylądowałem na meczu AZS-u jeszcze w hali Polonia, bo tam się przecież odbywały rozgrywki.
I pamiętam, jak Dawid Murek jak atakował piłkę, to często gęsto zdarzało się tak, że ta piłka o sufit się odbijała.
Sufit zahaczała. Tak, ale też to słynne zagranie Dawida przez lewe ramię.
Tak.
Także no to z tego też zasłynął. No i co, wtedy na rękach była Natalia, dzisiaj też znana siatkarka, córka Dawida.
No, no.
Także no mówię, w Częstochowie, Częstochowa stoi siatkówką, wielu siatkarzy z tych lat świetności do dzisiaj mieszka w Częstochowie, a niektórzy jeszcze gdzieś tam właśnie są związani z siatkówką czy poprzez grę, to już niewielu, ale gdzieś tam jako działacze, trenerzy cały czas.
Tak. Mhm. Mhm. Jakie w ogóle poza fotografią, siatkówką i motocyklem, jeżeli i są jeszcze Tomasz Kurpiarz ma pasję?
No, pojawił się film, więc ten kanał YouTube, też trochę się tym bawię. Kiedyś było kolarstwo. Kiedyś było kolarstwo, więc gdzieś tam dostałem pracę, pracowałem z kolarzami.
Mhm.
Przyszedł moment, że bardzo mnie naciskali, żeby z nimi jeździć. I sprzedałem gitarę, kupiłem rower.
Muzyka była też?
Taka ogniskowa, ale tak. To cały czas gdzieś tam się ta gitara przewija, ale mówię, to tak bardziej ogniskowo, żaden profesjonalizm, gdzieś tam te cztery akordy, na których można zagrać wszystko.
Aha. No, no. Przewija. Whisky moja żona.
No, to są takie podstawowe utwory, od których gdzieś tam na ławce pod blokiem w dzieciństwie się zaczynało.
<laughs> Tak.
Tak, no to
No i co, i jeździłeś w ogóle?
tak, jeździłem.
Ścigałeś się normalnie?
Nie, też tak amatorsko, ale no jakby no były takie miesiące, że po 4000 kilometrów robiliśmy.
Aha.
No jak to kolarze, oni codziennie po pracy gdzieś jechali, więc siadałem im na koło i wspólnie w grupie mnie ciągnęli.
Pięknie.
Tak, no to później trochę te priorytety się zmieniały, małżeństwo, dzieci, więc tego czasu już było trochę mniej na kolarstwo, ale też jakby, bo ja jestem taki, że lubię łączyć różne pasje. No więc było kolarstwo, były dzieci, kupiłem przyczepę, jeździłem z dziećmi.
Mhm.
Żona była zadowolona, że dzieci zaopiekowane, ja byłem zadowolony, że robiłem sobie trening, tak?
Tak.
Więc tak jak mówię, no, była fotografia, łączę z siatkówką, no to się tak wszystko przeplata, tak?
Aha.
Tak samo no, fotografia góry, no to też nie, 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 raczej chodzenie po szlakach, także Tatry mam tak przechodzone z jednej do drugiej strony, ale trzymam się szlaku.
Ale co, że wspinaczka górska, czy raczej... Mhm. Poważnie?
No to znowu była chyba pasja żony, ona mi to pokazała, bo ja z kolei duża część rodziny nad morzem mieszka, więc gdzieś tam żagle się pojawiały, a góry przyniosła żona i tak
Aha.
Ha, ha, ha.
Jeszcze przed małżeństwem dużo chodziliśmy po górach, później to tak trochę zanikło, teraz właśnie próbuję w to wciągnąć dzieci.
Dzieci, pięknie. Czyli jednak taki dość aktywny wypoczynek, jeżeli już wypoczywałeś, to raczej w ruchu niż.
No tak, plażowanie mnie nudzi, nie wyleżę za długo na piasku, stąd pewnie te żagle, żeby coś się działo, żeby się kręciło i musi być akcja.
<laughs> No, no. Mhm. Gotujesz?
O, to duże słowo. Gotowanie to raczej za karę.
Aha.
Bardziej lubię zjeść, ale mam takiego pomocnika, który mi mówi: wsyp to, zamknij tutaj na tyle minut i jakoś sobie z tym radzimy.
No.
Mój pomocnik gotuje za mnie.
Aha. Małżonka rozumiem.
Nie, nie, no są takie maszyny, które dokładnie, dokładnie, Thermomix tutaj jest maszyna, jak to mówią, idiotoodporna, każdy sobie z nią da radę, więc wciskam guzik, ona mi mówi, co mam robić i jakieś tam potrawy wychodzą z tego.
Nie? Aha. Thermomix. Nie bójmy się, nie bójmy się. Tak? Nie. Mhm. Dobrze. Jeżeli bym cię zaprosił na kolację, co powinno znaleźć się na talerzu, żebyś powiedział, ale mnie ten Kowalski ugościł, ale trafił w moje smaki.
No taka podstawowa kuchnia polska, gdzie ten schabowy, ziemniaki, jakaś suróweczka, to jest moje jedzonko.
To jest konkret.
Ale ponieważ zakochałem się we Włoszech, więc włoskie jedzenie też, zwłaszcza jak pojedzie się na południe i doświadczy się tych świeżych owoców, tych świeżych pomidorów, czy no głównie na pizzy, tak?
Też. Mhm.
No bo wiadomo, ale te sałatki włoskie no, robią robotę.
Tak. Muzyka ważna w życiu, czy nie?
Ważna, bo też miałem taki wieloletni akcent wodzirejski, więc ta muzyka cały czas mi tak, wesela.
Co ty? Ale co, imprezy prowadziłeś?
Tak kiedyś próbowałem zliczyć, ile to par się wyżeniło, ale no to już ciężko zliczyć, bo to kilkanaście lat było, więc ta muzyka była różna, wiadomo, że to głównie taneczna, aczkolwiek też tutaj w pobliżu z żoną chodziliśmy na tańce latynoamerykańskie, więc salsa, kizomba.
Poważnie? No, no. I to umiesz.
Tak, tak, jeszcze w głowie zostało.
<laughs> To jest podobne jak jazda na rowerze, nie?
Także ta,
Że jak się nauczysz raz, to już.
tego się nie zapomina. Chociaż, bo ja jakby tutaj zainteresowania było tak salsa Rueda de Casino, więc to w kole na komendy kantatora trzeba było wykonać kolejne figury i tam była duża rotacja w parach w tym kole, także wiele osób też można było przy tym poznać i od razu z nimi zatańczyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także fajne to było.
Pięknie.
No a muzyka, no to była taka, można powiedzieć, robocza, Ale też swoje pasje też mam gdzieś tam, ten punk w podstawówce się przewijał.
No. No. Mhm. Był.
No i dzisiaj, cóż, taki zespół, który jakoś wiedzie prym, to Lux Torpeda.
Aha.
Tak, mamy takie swoje Lux Forum i gdzieś tam kilka razy w roku zawsze na ich koncercie jestem.
Czyli mocne. Jestem, aha, no fajnie.
Tak.
No ja ci powiem, że punk rock też był bardzo obecny w moim życiu. Oczywiście w młodości, no bo to my podobne roczniki jesteśmy, więc tak.
No miało się te pióra kiedyś, teraz już zostały resztki, <laughs> ale no wspomnienia cały czas są, no i mówię, gdzieś ta muzyka
<laughs> Mhm. Jest czas na czytanie książek?
niewiele, niewiele tego czasu jest, no ale gdzieś tam staram się od czasu do czasu jakąś książkę.
Mhm. Ale co to są kryminały, czy to są bardziej jakieś psychologiczne książki?
Nie, ostatnio dużo było biografii, tak?
Aha, czyli...
Jakoś ludzi związanych z siatkówką głównie, ale gdzieś jak mnie jakiś człowiek zainteresuje, to lubię poczytać.
Mhm.
Nie lubię wchodzić w prywatność ludzi, to staram się szanować, ale to, co napisał w książce i chcę się tym podzielić, to lubię sobie poczytać.
Mhm. Mhm.
A takim autorem, gdzie jakoś dłużej zatrzymałem się nad jego książkami, to William Wharton.
Mhm.
On fajnie się czyta, bo jak się czyta dokładnie, każdą kolejną książkę, to gdzieś sięga do treści z innej książki i to im więcej się przeczyta, tym więcej jakby się tak i pamięta z tych innych pozycji.
Ptasiek. Ta, tak. Się rozumiem. Tomek, jaki dzisiaj wieczorem mam obejrzeć film?
Nie wiem, co tam polecają dzisiaj aktualnie, ale
<laughs> Znaczy dzisiaj to polecają mecz, <laughs> bo jest półfinał Euro, ale nie.
no właśnie,
Był jakiś taki film, ja nie mówię ostatnio, ale ogólnie, który zrobił na tobie piorunujące wrażenie, uważasz, że świetny? Było coś takiego?
no to znów połączę film z pasją motocyklową.
No, no.
Obecnie całą rodziną oglądamy serial Rancho.
Mhm.
A dlaczego? No, poza tym, że film bardzo dobry i fajnie się go ogląda nawet któryś raz, no to wybieramy się z chłopakami na motocyklach do miejscowości Jeruzal, gdzie ten film był kręcony, więc trzeba przypomnieć sobie te treści, żeby wiedzieć, w które kąty tam, jak już zajedziemy, zajrzeć.
Mhm. Ale to mamroty kupujecie też?
Nie no, nie no, skąd?
<laughs>
Tylko jeżeli to piwo zero, no bo to wszyscy driverzy, kierowcy, chyba że jako suwenir, pamiątkę potraktujemy, tak, to wtedy ewentualnie.
No wiadomo, bo przecież tak, dla kogoś czy tam. Ja ci powiem, że ja dostałem to wino Mamrot, ktoś akurat był i tak, ale właśnie nie, powiem ci, że stoi w tym barku i chodzę jak pies koło jeża.
Kopię jak w filmie? <laughs>
Znaczy nie spróbowałem, nie otwierałem, bardziej jako suwenir taki, wiesz, śmieszny to traktuję, niż jako wspaniałe wino, które będę się degustował przy rodzinnym obiedzie.
No myślę, że to tak trzeba traktować. No.
Nie, oczywiście, że nie.
Dobrze. Tych pasji jest bardzo dużo.
No właśnie zawsze się zastanawiam, czy to człowiek pasji, czy człowiek słomianego zapału.
Pału.
No bo wiadomo, że jedna pasja wypiera inną, ale myślę, że lubię to, co robię, lubię poznawać nowe miejsca, lubię jakby poznawać nowe osoby i to jest fajne.
Mhm. Mhm.
No mówię, ta fotografia też otwiera mnie na wiele osób, na wiele miejsc, no bo wiadomo, że tak głównie no to ta fotografia kręci się wokół siatkówki, wokół motocykli, ale ostatnio właśnie miałem możliwość fotografować Mistrzostwa Polski szybowcowe tutaj u nas pod Częstochową.
No właśnie, no, no, no.
Także to też było doświadczenie bardzo ciekawe, gdzie około 70 szybowców, 8 samolotów wypuszczało, wyciągało w górę, w niebo, więc ten ruch
Mhm. Ciągły.
był wielki. No a poza tym przejście między, no chyba nawet bardziej, <laughs> bo to jeden wzbił się w powietrze, już startował następny, już kolejka czekała, także naprawdę dużo się działa.
Jak na Heathrow. <laughs> Aha.
Później te przyloty tych szybowców, gdzie no, można w kadrze nawet 3 naraz było złapać, także no, ciekawe ujęcia, bardzo wszystkim polecam.
Fajne. Aha.
Też dzięki fotografii miałem niedawno okazję wzbić się w niebo samolotem i polatać nad Jurą. Także no, też ciekawe doświadczenia, pofotografować jurajskie zamki z lotu ptaka.
Mhm. Super, z lotu ptaka oczywiście. Dobrze. Jaki jest w ogóle twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto?
Mhm. No, ja się tu urodziłem, więc to jest moje miasto.
Mhm.
Można i narzekać, można chwalić, wiadomo jak wszędzie, ale tutaj znam każdy kąt, tutaj gdzie się nie ruszę, to spotykam znajomych, dlatego o Częstochowie mówię jak o swoim mieście. Są jakieś miasta w Polsce, które mi się podobają, ale czy bym się chciał przeprowadzić, to tego nie umiem powiedzieć.
To nie wiem.
Tu mi jest dobrze.
Jest dobrze, no to się cieszę bardzo.
Tu mi jest dobrze.
Tomku, czego życzyć tobie?
No tak, ja wiem, no zdrowie, pieniądze i coś tam jeszcze, to jakby wszyscy wszystkim życzą, ale myślę, że no takiego powodzenia w życiu, no żeby to się właśnie jak na moim kanale kręciło wszystko dobrze i myślę, że jestem szczęśliwym człowiekiem, mam swoje pasje, mam rodzinę.
Poza zdrowiem, no bo to wiadomo.
Wiadomo, że każdy ma jakieś tam swoje kłopoty, ale no jakby tak, spychamy to na drugi plan i cieszymy się tym, co jest.
No, no. To do przodu. To ja w takim razie życzę zdrowia, żeby się wiodło jak najlepiej i szczęścia i radości w życiu i świętego spokoju też trochę, no bo nie można cały czas się kręcić.
O właśnie, to jest to dobre życzenie, trochę więcej czasu.
No. Trochę więcej czasu. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa Tomek Kurpiarz. Na YouTubie polecam, kręci się Vlog Tomka dotyczący no, głównie motocykli. Pasjonat wielu pasji, fotograf, wielki miłośnik siatkówki, AZS-u, motocyklista, cóż, no, chodził po górach. Ja nie wiem, czego on jeszcze nie robił, już nie chcę pytać, bo czas leci. W każdym bądź razie przesympatyczny gość, który na pewno nie siedzi w domu przed telewizorem, no chyba że leci Ranczo, no to wtedy go można na chwilę zatrzymać. Człowiek wielu pasji. Tomku, bardzo dziękuję, że przyszedłeś do mnie do programu i machamy.
Również dzięki.
Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy was.
Pozdrawiam wszystkich. Dzięki za obecność.
Pa, pa. Hej.